Czekajcie, krzesło sobie przestawię. O Boże. Co tu się... O, dobra, idziemy. Co?
Co tam?
Mhm. O Boże, jak to się robiło? Tak, tak. Skanuj. Kopiowanie, o. Czekajcie, to mi się przyda. No Boziu, jakby to zrobić? Mm, mhm. Kurczę, na taśmie. Tak zrobię. Siemanko, siemanko. Czekajcie chwilę, jakby co, chwilową przerwę mam. Zaraz będę nagrywał, tylko muszę jedną rzecz wydrukować. O Boże, tu, tu, tam. Siemanko, Jacob. O, co mi tu zostało? To. To zrobiłem. Co to jest? Czekajcie, widzowie. O, siedemnaście widzów. Sorry, Bobek, za co przepraszasz?
No Boże, co mi tu zostało? O, dobra. Jedną rzecz wydrukuję i zaraz wrócę jak coś. dwadzieścia jeden widzów, co jest? O, dziękuję, dziękuję za łapki, dziękuję. dwadzieścia jeden widzów widzę. Pamiętajcie oczywiście o subskrybowaniu. Mnie to motywuje do nagrywania live'ów. Dziękuję, że jest was tyle. O, dobra. Zaraz wracam jak coś. Elo, elo, Marcel. Ja zaraz wracam jak coś. Dobra, widzowie, już jestem, już jestem. Elo, elo. Już jestem, możemy już grać. Czekajcie, tylko sobie... O. Przesunę sobie, możemy już grać. Tylko pójdę spać i w dzisiejszym live'ie myślę, że możemy sobie do jaskini pójść. Do jaskiń jakiś. Fajnie, jedną emocję. <laughs> Sobie, o, zrobimy tak. Co nam się może w jaskiniach przydać? Czekajcie, włączymy sobie na pewno hitboxy. Hitboxy nam się mogą przydać. Yy, o czymś myślałem, ale o czym? Zegarek, o. Zegar nam się może przydać, bo ogólnie wyjdziemy poza wioskę sobie, a na dworze mogą być zawsze stwory jakieś. Więc ja bym sobie zegarek zabrał, żeby wiedzieć zawsze, która pora. Tylko za co? Mm, za totem sobie weźmiemy. Dobra, widzę, lecimy. Co tu robisz? Będziemy, będę szedł do jaskini. Będę szedł, więc będą emocje. <laughs> Ogólnie przepraszam bardzo, wczoraj wieczorem o dwudziestej około próbowałem nagrać live, ale były takie problemy wielkie z internetem, nie wiem czemu, więc się bardzo mało nagrało. Nie wiem, czy w ogóle coś się nagrało. Czekajcie sekundę. A dobra, już. Sekunda.
Dobra, przepraszam, już jestem. Yy, I co, widzowie? Myślę, że ta jaskinia tak czarno, czyli w sumie chyba nie fajnie wygląda dla mnie. <laughs> O, już tam coś. O, Enderman! Panie drogi! Panie drogi! O Boże, ale laguje, no wiem, wiem, że laguje. Ale to nie ode mnie zależy też. Gdzie on jest? Gdzie on? Tu jest, tu jest. Chodź, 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 chodź. Jest, jest, Ender perełka, dwie! Chyba nie. Może później spróbuję coś z internetem zrobić, no ale jak na razie to nie ode mnie należy, nie do mnie należy.